Cześć, dziś chciałbym Wam przedstawić proces wytwarzania węgla drzewnego oraz dalszy progres, czyli szukanie miedzi. Aby wytworzyć węgiel drzewny, potrzebujemy sporo drewna, które za pomocą topora przerabiamy na drewno opałowe. Kiedy mamy już przygotowane drewno opałowe, czas na wykopanie dołu w kształcie kwadratu. Kiedy to zrobimy, umieszczamy w nim drewno opałowe, trzymając Shift, Ctrl oraz prawy przycisk myszy. 32 sztuki drewna opałowego położonego na ziemi zajmują miejsce jednego bloku. Ważne jest, żeby ułożyć drewno tak, aby nie pozostała w dole żadna pusta przestrzeń. W moim przypadku wygląda to tak, lecz musimy pamiętać, tak jak mówiłem, aby nie zostawić żadnej pustej przestrzeni, ponieważ w przeciwnym wypadku nasze drewno spali się na popiół. Maksymalny dół, jaki możemy zbudować, to 11 bloków szerokości i długości oraz 11 bloków wysokości. Po ułożeniu drewna zasypujemy dół ziemią, zostawiając na środku otwór. W tym otworze na drewnie opałowym tworzymy ognisko. Zanim je podpalimy, powinniśmy przygotować sobie dwa luźne bloki, aby zablokować szczelinę. Po rozpaleniu ogniska mamy około 30 sekund na zamknięcie szczeliny. Jeżeli tego nie zrobimy, nasze drewno spali się i wszystko pójdzie na marne. Jeżeli wszystko zostało zrobione poprawnie, to powinniśmy otrzymać nad ziemią małe smugi dymu, co świadczy o tym, że proces rozpoczął się. Jeżeli coś poszło nie tak i dymu nie otrzymamy, powinniśmy jak najszybciej otworzyć szczelinę oraz ugasić ogień wodą. Cały proces wytwarzania węgla trwa dokładnie 18 godzin w grze. Łatwo poznać, ponieważ dym przestanie się ulatniać. Cały proces wytwarzania węgla trwa dokładnie 18 godzin w grze. Łatwo poznać, ponieważ dym przestanie się ulatniać. Po wszystkim możemy otworzyć szczelinę oraz wydobyć węgiel drzewny za pomocą ręki lub łopaty. Warto tutaj nadmienić, że nigdy nie uzyskamy tyle samo węgla drzewnego, ile włożyliśmy drewna. Zawsze będziemy w jakimś stopniu stratni. W tym przypadku z 18 staków drewna opałowego otrzymaliśmy stak i 42 sztuki węgla drzewnego. Kolejnym punktem odcinka będą poszukiwania miedzi. Miedź to jeden z powszechniejszych metali, jaki będziemy poszukiwać w grze oraz tak naprawdę od niego rozpoczynamy całą przygodę z wytwarzaniem lepszych narzędzi i przedmiotów. Na start potrzebujemy znaleźć 40 samorodków, aby wytworzyć nasz pierwszy kilof oraz młot. Samorodki miedzi możemy zdobyć na trzy sposoby. Pierwszy z nich to poszukiwanie wolno leżących samorodków, które są rozrzucone po całym świecie. Możemy je spokojnie zebrać ręką. Kiedy znajdziemy takie samorodki, warto oznaczyć je na mapie, ponieważ zazwyczaj pod tymi samorodkami znajdują się podziemne złoża miedzi. Drugi to przesiewanie żwiru lub piasku za pomocą miski do płukania. Tworzymy ją za pomocą noża osadzonego z prawej strony dowolnego rodzaju drewna.
Wchodzimy do wody i zbieramy prawym przyciskiem myszy materiał oraz prawym przyciskiem płukamy. Otrzymujemy w ten sposób przedmioty. W tym również możemy otrzymać samorodki miedzi. Trzeci, najmniej opłacalny sposób to wykupienie samorodków u kupca za zardzewiałe zębatki. Trzeba do tego znaleźć kupca z surowcami, lecz nie zawsze będzie on miał na sprzedaż samorodki miedzi. Kiedy zdobędziemy 40 samorodków, potrzebny będzie nam tygiel oraz dwie wypalone formy. Jedna na kilof, a druga na młot. Formy możemy położyć sobie na ziemi. Mając wszystkie składniki, wkładamy tygiel do ogniska, co odblokuje nam 4 sloty, podobnie jak w przypadku gotowania. Miedź ma temperaturę wytopu 1084 stopni, więc potrzebujemy w tym celu węgla, który stworzyliśmy wcześniej. Wkładamy samorodki miedzi oraz rozpalamy ognisko. Aby wstępnie je rozpalić, polecam użyć drewna lub torfu, a kiedy osiągniemy jego maksymalną temperaturę, to dopiero włożyć węgiel, ponieważ jest to bardzo ekonomiczne rozwiązanie. Po wytopieniu się miedzi bierzemy tygiel do ręki oraz podchodzimy do form, na które przytrzymujemy prawy przycisk myszy wraz z shiftem. W tym momencie zalewamy nasze formy. Po zalaniu musimy odczekać, aby nasze wyroby ostudziły się, ponieważ mają one w tym momencie temperaturę 1150 stopni. Kiedy to się stanie, zabieramy je za pomocą prawego przycisku myszy oraz łączymy w oknie craftingu za pomocą patyków. Mając gotowy kilof, możemy iść wydobyć oznaczone złoża miedzi. Zazwyczaj wystarczy wkopać się nieco niżej i powinniśmy je odnaleźć bez problemu. Wydobyte skały z miedzią rozkruszamy za pomocą młota oraz skały w oknie craftingu. Na dziś to tyle. Myślę, że dzięki tym informacjom zdobędziecie miedź, która jest niezbędna do progresu w dalszej grze. A jeżeli poradnik Wam się podobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Wpadnijcie również na naszego Discorda. Dzięki za oglądanie, hej!